Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy sobie w Armor Mayhem. Gra znakomita moim zdaniem. Przeglądarkowa oczywiście. Sama historia tutaj się rozpoczyna. To była moja najbardziej zajebista gra, w którą ja kiedyś grałem. Ja w nią grałem przez cały czas. Kończyłem, rozpoczynałem od nowa. Kończyłem, rozpoczynałem od nowa. Drop from the sky. Mamy cztery drużyny. Jakby kosmicznych żołnierzy. Znaczy kosmicznych żołnierzy, no tak. Żółty wygląda taki złoty bardziej. No jak wiadomo, jak nie chodzi o pieniądze, to chodzi o jakieś zasoby. No i kryształ jest nieskończoną energią, czyli inaczej każdy ją chce. Więc z tego powodu wojna się rozpoczyna pomiędzy każdą frakcją o tę jedną rzecz. Armor Mayhem. Let's go. Rozumiem. Map Editors. Tego nie kojarzę, gdybym to używał. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno. To trochę ściszę. Pewnie to będzie za cicho, ale no co ja poradzę. Nie potrafię dostosować gry. Mission. Tutorial. Let's go. A to po prostu ma mi pomóc. Dobra, muzyka jest dosyć głośna. Jest zajebista. Spacja się w ogóle zatrzymuje czas, ja tego nie rozumiem. Adrenalina. W ogóle apteczki one lecą do góry, jak się je zbierze. Strzałką w dół się zbiera broń. O nie! Lewy przycisk, nie prawy. Siema. Idź mi. Zabity! Haha! First blood. Daj broń. Mam Uzi. Nikogo nie ma. Nice. Już Victory dopiero 2 kile. Ja za głośno tą grę, strasznie, strasznie głośno jest ta gra. Nie wiem, jeszcze bardziej ją ściszę. Dobra, jest Victory. Go to secure board. Druga gwiazdka, no. Nie, mission. O, to po prostu zacząłem sprawdzać niepotrzebne ustawienia. Dobra, drop.
No i dobra, i musimy jakby... Mamy kolegę naszego, generała, jak ja na niego mówiłem zawsze. Dajcie broń. Jest blaster! Najpotężniejsza moim zdaniem broń. Ale to nie ja mogę mieć teraz zwykły karabin i broń, dobra. Biorę blaster. Dostał. Dostał. A, gin. Nie żyjesz. A ogólnie parę apteczki fajnie działają. Bierze apteczkę, a ona odlatuje w piździu. Chodź tu, wracaj. Nie żyjesz. Biorę to. Uzi jest fajne. Nigdy nie lubiłem shotguna w tej grze. Nie wiem czemu, ale jakoś nigdy nie lubiłem shotguna. Jest git. Ale gdzie adrenalina? Aha, po prostu spowalniam czas sobie, okej. Większego aima mam dzięki temu niby. Ale boty to tak mają aima w ciul. A do 4, tu pisze do ilu gramy, okej. Victory. Tu. W ogóle na czas tą misję, więc punktom map drop. No i to właśnie mapę odblokujemy sobie. To jest też spoko, że musimy zagrać na mapie, żeby odblokować. To jest przejęcie flagi, można powiedzieć. Ta kulka z flagą, a ta dziwna maszyna pompująca, no to jest ten, jak się nazywa, no drop do tej flagi. Jaki item? Daj item. Dobra. O, i to jest ten dźwięk fajny. The flag has been taken. Jak się bierze flagę? A i jak mamy flagę, nie mogę strzelać. No tak. Jestem bezbronny, jak mam flagę. Zapomniałem o tym. Osoby, które oglądają moje live'y, wiedzą dobrze, że ten dźwięk The flag has been taken są na tym. Są w... Jak ja to mówiłem? Jak dostaję obserwację, o. Idźcie mi stąd. Poszło won. I mnie zabili. Dobra, po cholerę to bronię, jak to wystarczy wziąć i speedruna robić. I ogólnie boty przejmują to u mnie, o dziwo. To nie jest jak Striker Heroes. Sama gra była na Armor Gamesie robiona kiedyś. O ty chamie! Uwielbiam ten dźwięk. A i kulka ma 10 sekund, żeby zniknąć, więc to też jest ciekawe. Przez 10 sekund, jeżeli ktoś jej nie zbierze, to ona będzie sobie leżała. Ona ma własną grawitację. Oj, spadło mi się. Auć. Achievement, ej, jest achievement za spadek z ziemi. Chodź tu. No jeszcze się uleczyłeś, chamie. No i kulka spada w dół. Mamy gdzieś. Chodź tu. Bo jednak sobie iść, piździec. Idź sobie. Daj mi shotguna. Bo blaster. I kulkę. Let's go.
Ogólnie powiedzcie, jeżeli by taka seria z tej gry wam pasowała, no to proszę o informację. Zostawiając przykładowo 4 łapki w górę pod tym filmem, to lecimy jutro kolejny odcinek. A sam odcinek aktualnie trwa ile minut? 6 minut, dobra, po 10 minut będzie odcinek. Kto mi bierze moją flagę? Czemu miałem dwie flagi? Co jest? Zbugowało się coś. Zduplikowali mi flagę, ale sam. Ja się w ogóle na tej misji za bardzo nie skupiam, żeby ją wygrać czy coś. Ja po prostu gram, bo jest fajnie. Dobra, zabijmy go najpierw. Jest dobrze. Po prostu table. Pod R-ką w ogóle są leaderboards, ok. Nie pod tabem. Pod tabem z... Kontrola muzyki. Flaga. Grają. Spacja. O, <laughs> nie wiem, po co to jest dalej, ale dobra. Fajnie wygląda. Mogę robić sobie slow motion, kiedy chcę. Lecimy dalej. I jest dobra. Score, kolejny punkt i mamy Victory, zajebiście, brązowy medal, no właśnie. The Grinder, nowa mapa. Opis mapy tylko jest, ok. I tu musimy przejmować punkty, które też wyglądają zajebiście. Ogólnie, nie wiem, ja to tak grę uwielbiam. Z powodu wizualnego, tak samo jak grywalnego. A chodźcie wy tu. O Jezu, skakać nie umiem. A, blaster, najpotężniejsza broń w grze. Tylko trzeba umieć z niej strzelać. A ja nie potrafię. O. Ej, dupa, zginąłem, ale jest git. Jest kolejny punkt. Tam, przejmuję już. No, to tylko przejmuję. Giń, ty też. Umrzyj. Jest punktów w tej całej mapie. A, no dobra, na dole widzę. Jest ich od cholery. Podaj od mojego punktu. No i dobrze. Jest zajebiście. Liczę, że dobrze. Kuźwa, spadło mi się do tego. Ajaj. Liczę, że dobrze słyszycie grę. I nie jest za cicho. Byłoby smutne, jakby było za cicho, bo muzyka naprawdę jest piękna. Oby tego nie miała copyrighta. Nie żyjesz. A, jest dobrze. Jeszcze żyję. I ogólnie tarczę, nie wiem, jak się ładuje tarczę.
Czemu się patrzycie do góry? Victory, dobra. Nowa odblokowana mapa. Cofnijmy się do lobby. Armory. O właśnie, bo tu można sobie zbrojownię mieć otwartą. I tu mamy nowe bronie. Rakietnicę poproszę. Czy nie? Tak, poproszę rakietnicę. To jest rakietnica, tak? Tak jest. Nowa broń. Zapomniałem o tym, że to są bronie różne do kupienia. Tak samo jak pancerz możemy sobie kupić. Potem możemy sobie go zmieniać. Nie wiem, czy ten pancerz coś daje, jak się go zmienia. Czy to jest efekt wizualny, ale jest fajny. Mamy achievementy. Przejmij 15 flag. Nie, jak to 15 flag, ale... A, dobra. To było w jednej grze. A bo tu nie ma tego. A do góry coś jest. A dobra, nie widzę tego. Coś tu pisze. Controls. Kontrolka to jak zawsze. Back to menu. Custom game. O. Są mapy zablokowane wszystkie. A map jest dużo. To jest w ogóle moja jedyna mapa niezablokowana. Jest random size. To też ładnie wygląda. Ilość ludzi, kolory. Nie wiem, gdzie się ustawia, żeby było więcej kolor, więcej drużyn. Ale dobra. Ogólnie to widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Armor Mayhem. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze. Cześć!